Ten rok szkolny był też dla nas wyzwaniem i samo zakończenie roku szkolnego przebiega tak bardzo kameralnie. Mamy podzielone zakończenia poszczególnych poziomów klas rozłożone na godziny, żebyśmy mogli przestrzegać wszystkich reżimów sanitarnych i bezpieczeństwa dzieci oraz wszystkich nauczycieli, rodziców, pracowników szkoły. Mamy wręczania nagród na sali gimnastycznej oraz na korytarzu szkoły i wszystko przebiega właśnie tak trochę nietypowo. Bardzo jest nam smutno z tego powodu, bo przyzwyczailiśmy się do tego, że to zakończenie było bardzo rozbudowane. Były akademie, były przedstawienia uczniów. No w tym roku z wiadomych względów nie jesteśmy w stanie tego zrobić, ale mam nadzieję i ufam, że przyszły rok szkolny będzie już zakończony bardzo pięknie, oficjalnie już w Domu Kultury w Chrzanowie, tak jak to jest tradycją naszej szkoły. Życzymy sobie wszyscy, myślę i nauczyciele, i uczniowie, żebyśmy mogli wrócić do szkoły, bo szkoła to nie tylko mury i ławki, i sale, i korytarze, ale szkoła to przede wszystkim uczniowie. To oni nadają rytm temu miejscu i bez nich naprawdę jest pusto, smutno i samotnie. Tak się czuliśmy tutaj w szkole bez uczniów, bez tego gwaru, bez biegania dzieci po korytarzach, bez śmiechu, psot, które uczniowie tutaj też dokonywali. Nagle okazało się, że bardzo nam tego brakuje i nie chcemy już nigdy do tego wrócić.